Cześć kochani, witajcie serdecznie w kolejnym filmie. Dziś przychodzę do Was z odcinkiem na temat mojej szafy kapsułowej na jesień. Dawno nie było żadnego filmu na temat mojej szafy, a wiem, że takie filmy sporo z Was lubi, więc się bardzo cieszę. Mam nadzieję, że tutaj będę Wam mogła coś doradzić, o czymś ciekawym opowiedzieć. Mam troszkę hitów Wam do pokazania, które się w mojej szafie kapsułowej świetnie sprawdzają. No nie da się ukryć, że na przestrzeni lat popełniłam bardzo, bardzo, <laughs> bardzo wiele błędów zakupowych, za które ciągle pokutuję, bo cały czas gdzieś w mojej szafie znajduję rzeczy, które jednak nie do końca spełniają swoje zadanie, nie spełniają moich oczekiwań, więc jestem na siebie, przyznam szczerze, że zła, że tak wiele tych błędów zakupowych popełniłam, kupiłam mnóstwo rzeczy, które teraz z perspektywy czasu uważam za niepotrzebne, albo które kupiłam nie sprawdzając dokładnie wszystkiego, czyli okazał się materiał nie ten, albo krój nie ten, więc trochę Wam dzisiaj opowiem na temat tych rzeczy, które w mojej szafie w końcu zostały, z których jestem zadowolona, na które stawiam jesienią. Jedna uwaga jeszcze na wstępie. Ja kiedyś nagrywałam dla Was odcinek na temat mojej wiosennej szafy kapsułowej i tam bardzo wiele rzeczy pokazywałam, które teraz też jesienią mi się sprawdzają. Natomiast dzisiaj postaram się Wam pokazać takie rzeczy, które w poprzednim odcinku się po prostu nie pojawiły, więc nie chciałabym się powtarzać. Natomiast też chciałabym zwrócić Wam uwagę na to, że ja jestem osobą, której jest praktycznie zawsze zimno. Natomiast też nie jestem z tych osób, które lubią być poubierane <laughs> bardzo grubo. Ja jednak bardzo lubię, kiedy mam taką swobodę ruchu. Bardzo nie lubię mieć dużo warstw na sobie, być bardzo ciepło ubrana, bo wtedy jakoś się czuję po prostu niekomfortowo, więc stawiam jesienią mimo wszystko na ubrania cienkie, ale opowiem Wam, co sprawia, że jest mi w tych ubraniach po prostu ciepło. Więc taka uwaga, że jest mi zawsze zimno, ale stawiam przede wszystkim na komfort. Zacznijmy może, no właśnie, może od tych rzeczy, które są cienkie, które mi się fajnie sprawdzają, a potem powiem, jak je noszę, żeby mi było ciepło. Stawiam w mojej szafie kapsułowej jesiennej na sweterki, tak samo jak jesienią, tylko jak wiosną. Też oczywiście wybieram często t-shirty, zresztą w mojej szafie tych t-shirtów jest troszkę, to jest tylko część, reszta jest oczywiście w praniu, natomiast jeansy plus t-shirt to jest to, albo jeansy plus leginsy to jest coś, co noszę praktycznie cały rok, więc tutaj o tym nie będę opowiadać. Natomiast jesienią i wiosną też bardzo często stawiam na sweterki. W moim przypadku są to sweterki 100% bawełny, w tych się czuję najlepiej, już przeszłam tą fazę kupowania rzeczy z poliestru czy jakichś innych sztucznych materiałów. Mówiłam Wam niejednokrotnie, że ja się w takich materiałach źle czuję. Co z tego, że coś dobrze na mnie wygląda, albo sama uważam, że dobrze w czymś wyglądam, jeżeli nie czuję się w tym komfortowo, jeżeli Czuję się po prostu zgrzana przez to, że ten materiał nie oddycha. To nie jest kompletnie moja bajka. W końcu zaczęłam na to zwracać uwagę i przestałam kupować rzeczy właśnie z tego typu materiałów. Staram się teraz kupować rzeczy po prostu z tkanin naturalnych. Oczywiście nie wszystko, ale większość, więc cienkie takie sweterki. Tutaj mamy coś, co kupiłam, no nie, jakiś czas temu, nie wiem, kilka miesięcy temu, to jest Vero Moda. I to jest taka marka Jacqueline de Jong, nie mam pojęcia, postaram się Wam pokazać. To jest marka z Zalando i to są sweterki, które kupiłam chyba 2-3 lata temu. W każdym razie to są wszystkie trzy sweterki właśnie 100% bawełna. I one są takie lekko oversize'owe, w tym mogliście mnie widzieć już naprawdę bardzo wiele razy na moim kanale. Tak samo ten drugi szary, on jest w paseczki. O, wybaczcie, że są pogięte, no ale wyglądają tak, jak były poskładane. Ten ma taki tutaj tradycyjny dekolt, ten drugi jest w serek. Uwielbiam takie cienkie sweterki i ostatnio, właśnie te kilka miesięcy temu, dokupiłam sobie coś w różu, bo chciałam też jakiś w końcu inny kolor i to jest taki właśnie sweterek, też lekko oversize'owy, on jest dłuższy. Ten sweterek ma tutaj bardzo fajną tą gumkę, niby jest wąska, natomiast ona bardzo się fajnie trzyma, przez co można ten sweterek jakby podciągnąć wyżej, natomiast go potem jakoś tak fajnie wywinąć w dół. Nie wiem, czy <laughs> wiecie, o co mi chodzi. W każdym razie fajnie się ta gumka trzyma tutaj moich bioder, nic się nie podwija, bo tego też nie lubię. No i mam jeszcze coś takiego, co jest grubsze, natomiast to też jest 100% bawełna, to jest zakup chyba z tamtego roku, też robiłam Wam jakiś haul. Mam dwa takie sweterki. Drugi mam w takiej bardzo intensywnej czerwieni. To jest, moi drodzy, Stradivarius, też kupiona rzecz na Zalando. On jest krótki, <laughs> bardzo szeroki, to jest typowy taki oversize. Może nie do końca moja bajka ten krój i to jest w ogóle rozmiar, moi drodzy, S i żałuję, że nie wzięłam XS. W każdym razie do spodni, które Wam zaraz pokażę, świetnie ten sweterek pasuje, bo mam spodnie z wyższym stanem, dzięki czemu mogę ten sweterek tutaj sobie z przodu wsadzić w nie i bardzo fajnie to wygląda, więc to tutaj też jest 100% bawełna. I bawełna to jest taki materiał, który właśnie w tym okresie jesienno-zimowym no nie grzeje jakoś szczególnie, więc żeby nie zmarznąć, pokażę Wam coś, co odkryliśmy z Aleksem jakiś czas temu i Aleks też ma z tego materiału koszulki. Jest to nic innego jak wełna merino, czyli wełna merynosów. Ja mam do pokazania Wam taką zwykłą, podstawową koszulkę. Też oczywiście była tak złożona, więc jest niestety trochę pomięta, wybaczcie. To jest koszulka, którą nosimy pod te wszystkie cienkie rzeczy, dzięki temu jest w niej bardzo, bardzo ciepło. I co wyróżnia wełnę merynosów, to to, że to jest wełna, która nie gryzie. Jeżeli mieliście kiedyś taki tradycyjny sweter z wełny, to na pewno <laughs> bardzo dobrze wiecie o tym, że wełna potrafi bardzo, bardzo mocno gryźć, tak drapać i nie jest to przyjemne uczucie. Ja mam, moi drodzy, połączenie wełny i alpaki.
W sweterku o tego typu, który też bardzo dobrze na moim kanale znacie. I mimo wszystko, że tutaj jest też jakaś inna mieszanka, to jednak troszkę ten sweter gryzie. Nie ma tragedii, ale jednak ta wełna robi swoje, więc czuć go troszkę na skórze, trzeba się do jego noszenia przyzwyczaić. Natomiast w przypadku wełny merynosów w ogóle nie czuć, że macie na sobie wełnę. Poza tym, co też wyróżnia te rzeczy, to to, że koszulka może być niesamowicie cienka, a jest w niej bardzo, bardzo ciepło. Ja się właśnie zdecydowałam na taką po prostu koszulkę na grubych ramionczkach, na taki podkoszulek tradycyjny. Mój Alex ma koszulki na krótki rękaw, natomiast ja chcę na pewno z tej wełny merynosów jeszcze coś na długi rękaw, żeby mi też było w ręce ciepło. Ostatnio byliśmy we wrześniu w Monachium i troszkę nie ukrywam, że było tam już chłodno, natomiast w tych koszulkach było nam fajnie ciepło. Jedyne co odczuwałam, to trochę było mi chłodno właśnie tutaj w ręce, natomiast reszta ciała było mi przyjemnie ciepło i też myślę, żeby znaleźć sobie z tej wełny merynosów porządne leginsy, takie żeby nosić wiosna, jesień i zima. Co jest fajne, to to, że ten materiał oddycha, więc nawet jeżeli wychodzicie rano i ubieracie coś takiego pod spód i jest Wam fajnie ciepło, a później po południu zrobi się ciepło na zewnątrz, to Wy się w tym nie pocicie. Ten materiał świetnie oddycha, odprowadza pot i właśnie sprawia, że ciało fajnie oddycha, nie poci się, nie jest Wam w tym gorąco. Bardzo fajna jest to funkcjonalna odzież, warto na ten materiał zwrócić uwagę. Ja też jakiś czas temu we vlogu polecałam Wam chusty, raczej takie szaliki, kominy marki Buff. Też jedna z Was mnie kiedyś pytała o linki. Postaram się Wam pod tym filmem zostawić link, z tego względu, że gdzieś mi potem ten komentarz niestety przepadł. W każdym razie, to jest taki komin, który można nosić chyba z tego co pamiętam na 6 różnych sposobów. Jako tradycyjna taka chustka, można nosić jako opaskę na głowie, można nosić jako komin, jako taką kominiarkę, wiecie, narciarską, więc możecie sobie zakryć szyję, uszy i tutaj aż całą głowę. Jeszcze tam są jakieś sposoby, ale już niestety nie pamiętam. Ja najczęściej noszę tą chustę po prostu tak, o, ciekawie ułożoną pod szyją, w ten sposób, jak taki szal, chustkę. Natomiast też w Monachium nosiłam w ten sposób, że naciągałam sobie ten przód na głowę, na uszy i było mi wszędzie tutaj wokół głowy ciepło. I to też jest niesamowicie cienki materiał. On jest troszkę prześwitujący, natomiast mimo że jest bardzo cienki, to ogromnie grzeje. I też to samo, co powiedziałam wcześniej, oddychający, więc nawet jak jest najpierw ciepło, najpierw zimno na dworze, potem ciepło, to się w tym nie pocicie, fajnie skóra z tym oddycha. Dlatego ja Wam serdecznie tą wełnę merynosów polecam. Na święta już wymyśliłam, że mój Niko dostanie taki właśnie zestaw jak to się mówi, kalesony i właśnie podkoszulek na długi rękaw z tej wełny, bo jest to cieniutkie, bardzo komfortowe w noszeniu, a jest w tym niesamowicie ciepło, więc polecam Wam serdecznie, to są moje hity właśnie z tej wełny merynosów. A propos spodni jeszcze. Kupiłam jakiś czas temu też spodnie marki Only. Jak zaczęłam ćwiczyć z Chodakowską, to miałam jedne dżinsy, jedne jedyne. Po czym po kilku miesiącach okazało się, że te jedne, jedyne dżinsy, które zawsze były idealne, były po prostu za duże, więc po drugiej ciąży, jak już praktycznie wróciłam do swojej wagi sprzed ciąży, no musiałam kupić dżinsy, no bo te, które mam, jedne, jedyne <laughs> są za duże i kupiłam coś takiego. To jest model Veneda, coś takiego od marki Only. Tutaj jest informacja, że właśnie Veneda Life Mom Baby Blue Jeans. Czyli to jest model po prostu Mom Jeans. I mamy tutaj 99% bawełny i, moi drodzy, 1% elastanu. I to są, moi drodzy, spodnie, o, takie szersze, zwężana troszeczkę nogawka, natomiast ja nie lubię spodni obcisłych. Kiedyś gustowałam w spodniach slim fit, natomiast mimo wszystko były dla mnie zbyt obcisłe, dlatego teraz korzystam z tego, że spodnie w stylu mom jeans, boyfriend i cokolwiek tam innego są bardzo modne, więc zdecydowałam się właśnie na zakup tego typu spodni. One mają bardzo wysoki stan, możecie zresztą zobaczyć, więc one fajnie pasują z tymi sweterkami, które Wam pokazałam wcześniej, bo można je delikatnie w te spodnie włożyć, zaznaczyć sobie talię. I to są obecnie jedyne spodnie, które mam. W sensie mam jeszcze jedne dżinsy, ale właśnie te za duże, więc oddam je, na pewno komuś się przydadzą, a ja mam na razie te. Mam też leginsy, ale właśnie na mojej liście marzeń są leginsy z tej wełny merynosów, ale nie mam też potrzeby, żeby jakoś na już je kupić. Teraz chodzę na zmianę albo w jeansach, albo w leginsach. Takie mam 100% bawełny z Decathlonu. Nie przyniosłam ich, bo już też Wam pokazywałam je w jakimś chyba vlogu, tak mi się wydaje. Coś, co też bardzo lubię na takie cienkie rzeczy sobie nałożyć, to kamizelka. Mam tutaj też dosyć kiepskie <laughs> światło, jest dosyć ciemno na dworze, więc wybaczcie, ale to jest taki ciemny granat. Kamizelka kupiona rok, 2 lata temu? Chyba 2 lata temu. Ocieplana, tu jest w środku wszędzie taki miś. To jest kamizelka marki C&A, C&A, jak wolicie. I tak jak mówię, kupiłam ją chyba z 2 lata temu i to był akurat <laughs> jeden z moich lepszych zakupów. Bardzo ją lubię nosić czy wiosną, czy jesienią, czy nawet na kurtkę sportową, taką zimową, kiedy jest bardzo zimno. I lubię po prostu tą kamizelkę. Granatowa do wszystkiego pasuje i najważniejsze jest dla mnie to, że też bardzo fajnie grzeje, chociaż teraz w połączeniu z tą wełną merynosów to myślę, że nawet bym mogła w takim połączeniu zimą chodzić, pod warunkiem, że nie padałby deszcz, bo jednak nakładając coś takiego na swetr, no mamy odkryte rękawy, nie są zabezpieczone przed deszczem, więc musi być do tego też odpowiednia Pogoda. Mam nadzieję, że to, co teraz powiedziałam, <laughs> miało sens, że się nie przejęzyczyłam. Kurtka, którą też bardzo dobrze z mojego kanału znacie, czyli jakaś primarkowa kurtka kupiona w dużej promocji, też chyba już z 3 lata temu, tak mi się wydaje. Zwykła ramoneska z ekoskóry. Przyznam szczerze, że sięgam po nią rzadko, bo jednak teraz przy dwójce dzieci ciągle się ubieram na sportowo, musi mi być niesamowicie wygodnie. Natomiast plusem jest to, że ona jest też odporna na deszcz, więc jak jest taka pogoda, nie za bardzo też lubię ją zakładać jako alternatywa dla kurtki przeciwdeszczowej, bardzo uniwersalna, do wszystkiego mi pasuje, więc mimo że sięgam po nią tak rzadziej niż po inne swoje rzeczy, to mimo wszystko nie mam zamiaru się jej pozbyć, bo myślę, że to jest taka klasyka klasyki, którą też warto mieć. Na jej temat pojawił się kiedyś na moim kanale film, pokazywałam Wam ją chyba w 5 stylizacjach. I coś, co jest moim olbrzymim hitem, to kurtka Parka. Ja, może pamiętacie, miałam kurtkę Parkę ze skórzanymi rękawami. Ja nie wiem, co mnie podkusiło. Pokazywałam Wam ją też chyba w jakimś odcinku na temat mojej szafy kapsułowej. Nie mogę powiedzieć, bo ona była fajna, też miała bardzo solidne ocieplenie, było w niej ciepło, przyjemnie, komfortowo. Natomiast nie przemyślałam tego, że u nas bardzo często pada deszcz, a jednak ona była z takiego zwykłego materiału. Jedyne co, to miała właśnie te skórzane rękawy, które były przeciwdeszczowe. Natomiast no nie przemyślałam tego, że co jak będzie padać, to mimo wszystko zmoknę. Więc stwierdziłam, że komuś innemu ta kurtka posłuży bardziej. Ja zainwestowałam w coś, co spełnia teraz w 100% moje oczekiwania, czyli kurtkę z materiału softshell. I to jest kurtka marki Marikoo Mountain, tak mi się wydaje, że ta marka się w ten sposób czyta. O, tak ją Wam pokażę z daleka. To jest kurtka o takim specyficznym kolorze. Myślę, że całkiem spoko kamera to oddaje. To nie jest tak do końca beż, to jest tak jakby beż połączone z szarością. Bardzo interesujący jest ten kolor, chyba w kamerze może trochę bardziej wychodzi beżowa. Natomiast musicie mi uwierzyć, że ten kolor jest głębszy, taki troszkę bardziej wpadający w szarość. No i właśnie, to jest kurtka softshell o bardzo wysokiej membranie. Zrobiliśmy przypadkiem z moimi chłopcami test. Byliśmy na dworze, miało nie padać. Ja, Alex i Niko mieliśmy kurtki przeciwdeszczowe. Filip się nie liczy, bo jechał w wózku, ale całą trójką mieliśmy kurtki przeciwdeszczowe i po drodze złapała nas ściana deszczu, tak naprawdę tuż przy domu, ale były te opady bardzo intensywne i po powrocie okazało się, że jak zdjęliśmy kurtki, to ja byłam sucha, w sensie moje ubrania pod tą kurtką były suche, natomiast Niko i Alex byli mokrzy. Pokazało mi to, że ta kurtka sprawdza się naprawdę przy bardzo ostrym deszczu. Miałam ją też właśnie w Monachium, gdzie dosyć mocno wiało, nie odczuwałam tego w ogóle. Pod tą kurtkę mogę założyć zwykłą koszulkę, taką na długi rękaw też bawełnianą, o coś takiego, taką zwykłą koszulkę i też mi jest bardzo ciepło, z tego względu, że ona jest Nie tylko odporna na deszcz, ale też przede wszystkim na wiatr, więc może niesamowicie wiać, a mi w niej jest ciepło. W połączeniu z tą podkoszulką z wełny merynosu to już naprawdę mogłabym chyba tak chodzić nawet i całą zimę. Ona jest zwężana w talii, więc mimo że jest sportowa, to tutaj można ją sobie zwęzić i fajnie podkreśla talię. Ma kieszenie z zewnątrz, kieszenie tutaj wewnątrz, podwójny zamek, co też było dla mnie istotne, bo ja lubię sobie kurtki typu parka od spodu troszeczkę rozpinać. No i właśnie tu z drugiej strony, z jednej i z drugiej mamy kieszenie, można podłączyć sobie tutaj słuchawki. Tutaj są też takie dodatkowe kieszenie, w ogóle mi to, <laughs> w ogóle tego nie potrzebuję, natomiast są. O, kaptur. Tutaj też z możliwością odpięcia, że tworzy się taki daszek, że jeszcze bardziej chroni nas przed deszczem i powiem Wam, że tego typu kurtka to jest moje odkrycie. Naprawdę porządny materiał chroniący przed bardzo ciężkimi warunkami atmosferycznymi. Jest to marka produkująca rzeczy przede wszystkim dla osób, które chodzą po górach, więc to muszą być naprawdę rzeczy porządne i spełniające swoją funkcję, więc ja się bardzo cieszę, że ją kupiłam. No i tamta poprzednia kurtka powędrowała do kogoś innego, mam nadzieję, że się sprawdzi, a ja zdecydowałam się na tą parkę i to jest też w mojej szafie jedna jedyna parka, ale jest dla mnie wystarczająca, szczególnie, że właśnie ta pogoda u nas jest niestety kiepska, ale to jest mój hit. I też bym chciała mojemu Niko na święta kupić właśnie porządną kurtkę soft shell, bo teraz chodząc do przedszkola on jest ciągle na zewnątrz, nawet jak pada, nawet jak jest naprawdę paskudna pogoda i chciałabym go dobrze zabezpieczyć, a niestety takie tradycyjne kurtki, takie niby wiatrówki, takie lekkie przeciwdeszczowe, to się sprawdza przy niewielkich opadach. To jest kurtka, którą kupiłam do biegania, ale też noszę ją na co dzień i ona tutaj też ma system odprowadzania potu, coś tam, coś tam. W każdym razie ja ją uwielbiam, też ją widzieliście na mnie niejednokrotnie w moich filmach. Natomiast przy wielkiej ulewie, przy naprawdę obfitym deszczu ona niestety, ale ma tą membranę za małą, więc jeżeli u Was też są warunki atmosferyczne takie niesprzyjające, jest dosyć deszczowo, to polecam Wam kupić kurtkę z bardzo wysoką membraną, która zabezpieczy Was przed zmoknięciem. No i to by było na tyle. Wszystkie moje hity i rzeczy, na które stawiam w mojej jesiennej szafie kapsułowej. Jak widzicie, tych rzeczy nie ma zbyt dużo, staram się utrzymywać taką minimalistyczną szafę. Kupuję naprawdę rzadko i teraz zanim coś kupię, 10 razy się zastanowię, bo jestem <laughs> naprawdę na siebie zła, że wydałam tyle niepotrzebnej kasy na rzeczy, których tak naprawdę nie noszę, musiałam je oddać.
Mam nadzieję, że służą komuś innemu, no ale mimo wszystko one powinny mnie służyć, a że kupiłam je z różnych dziwnych powodów, albo nie sprawdzając materiału, albo bo mi się po prostu coś podobało, to sprawiło, że niestety, ale nie byłam z nich zadowolona i musiały powędrować dalej w świat, więc nie popełniajcie moich błędów, starajcie się każdy wasz zakup porządnie przemyśleć i przede wszystkim stawiajcie na to, żeby materiały, z których są wykonane wasze rzeczy, żeby były dobre jakościowo, ale żebyście się wy też w nich dobrze czuli i żeby te rzeczy spełniały swoją funkcję. Więc jeżeli kupujecie kurtkę przeciwdeszczową, to zerknijcie właśnie na tą membranę, żeby ta kurtka rzeczywiście Was od deszczu uchroniła. No i wełna merynosu to jest coś, na co teraz stawiam w tym sezonie jesienno-zimowym i to też są rzeczy, które na pewno posłużą mi latami. Dajcie znać, czy coś tutaj w tym odcinku, o czym Wam opowiedziałam, coś, co Wam pokazałam, zainteresowało Was, jakie są Wasze hity na jesień, w co Wy się ubieracie, na co stawiacie, czy też jesteście takimi zmarzluchami jak ja i co sprawia, że czujecie się ciepło i wygodnie, kiedy warunki atmosferyczne no nie są na zewnątrz zbyt sprzyjające. Piszcie koniecznie w komentarzach, chętnie przeczytam. Ja się na dzisiaj z Wami żegnam, pozdrawiam, ściskam, buziaki, pa pa.